Czwarty dzień wyzwania 30-dniowego. A ten film będzie kontrowersyjny, tak jak zazwyczaj filmy ukazujące się z mojej ręki. Mój drogi, jest taka książka Jak przestać się martwić i zacząć żyć Dale'a Carnegie'ego i bardzo Ci ją polecam. Nie mogę Ci teraz jej pokazać, bo jej nie mam przy sobie, natomiast tam są 3 etapy, dzięki którym rozwiążesz każdy problem w życiu. Każdy. Naprawdę każdy. Ja to przetestowałem wielokrotnie w swoim życiu i działa. Pierwsze pytanie, zadajesz sobie pytanie, co cię martwi. Teraz cały świat martwi koronawirus. No więc mamy diagnozę. Dlaczego? Dlatego, że pojawiają się pewne informacje, że koronawirus może cię zabić. Pewnie dlatego się go ludzie boją. Celowo podkreślam ludzie, dlatego że to jest tylko pewna część społeczeństwa. Inni ludzie podchodzą do tego tematu całkowicie spokojnie. Mogę ci nawet powiedzieć więcej. Zdecydowana większość moich bliskich totalnie się tym nie przejmuje. Dlatego, że nie boją się śmierci? Nie. I nie dlatego, że bagatelizują problem, ale dlatego, że zrobili drugi etap z książki Jak przestać się martwić i zacząć żyć. Zadali sobie pytanie, co ja mogę zrobić, żeby ten problem rozwiązać. Jeżeli masz wirusa, czy jakąkolwiek epidemię, cokolwiek innego, w średniowieczu była to dżuma, możesz sobie o tym poczytać, jeżeli masz ochotę. I to coś się rozprzestrzenia z prędkością światła, umownie mówiąc oczywiście, nie możesz nic zrobić. Możesz oczywiście nosić maseczki ochronne, możesz kupować sobie jakieś żele, teraz ogólnie jest na tym bardzo dobry biznes. Natomiast docelowo nie możesz zrobić nic, bo gdyby ten wirus był bardzo zabójczy, to po prostu wszyscy zginiemy. I tyle. Przykro mi. I teraz dlaczego o tym mówię? Bo może ci się wydawać po 2 minutach tego wideo, że to jest w ogóle niezwiązane z tematem tego kanału, z tematem relacji <laughs> damsko-męskich. Otóż nic bardziej mylnego, mój drogi. Jeżeli ty panikujesz każdą informacją, tak jak jest właśnie teraz koronawirus, to ty jesteś człowiekiem, na którego łatwo wpływać. Można tobą sterować jak marionetką. I ja wiem, że to nie jest przyjemne ani miłe dla ciebie teraz, kiedy sobie zdajesz z tego sprawę. Natomiast ja jestem od tego, żeby pewne fakty ci przedstawić. Pewną prawdę, która docelowo może ci pomóc w twoich relacjach. I teraz, jeżeli jesteś mężczyzną i tobą da się sterować jak marionetką, panikujesz na każdym kroku, to zapomnij, zapomnij o zbudowaniu relacji z atrakcyjną kobietą. Mówię oczywiście o długoterminowej relacji. Dlatego, że żadna kobieta Racjonalnie myśląca, atrakcyjna, piękna, urodziwa itd., itd., nie zwiąże się na dłużej z facetem, który nie potrafi powiedzieć jej, że wszystko będzie dobrze, kochanie, i że damy radę. Więc jeżeli jesteś typem panikarza, no to masz trochę problem i polecam coś z tym zrobić. Natomiast jeżeli jesteś kobietą, to powiem ci coś... Dobra, powiem. Miałem nie mówić, ale powiem. Według tego, czego ja nauczam i według badań naukowych, według psychologii ewolucyjnej i biologii, mężczyźni patrzą głównie na wygląd u kobiety. To jest fakt. Możesz się z tym nie zgadzać, możesz się z tym kłócić, ale to jest fakt. I oczywiście jak najbardziej powinnaś się malować, powinnaś o siebie dbać i tak dalej, i tak dalej. To już pewnie wiesz. Natomiast jest coś, czego ci pewnie w szkole nie powiedzieli. To jest kwestia atrakcyjności intelektualnej, o której ja też często mówię. Natomiast wiem, że duża część osób na Facebooku nie przegląda regularnie mojego bloga czy moich wideo na YouTubie, więc jeszcze o tym trochę więcej powiem. Atrakcyjność intelektualna to jest kwestia też właśnie twojej pewności siebie. I być może się zdziwisz, moja droga, natomiast gdy mówimy o pewności siebie, to mężczyźni uwielbiają pewne siebie kobiety. Tylko tacy mężczyźni, powiedziałbym, na odpowiednim poziomie. Mężczyźni uwielbiają kobiety niezależne. Oczywiście pewna część mężczyzn, więc jeżeli ty chcesz zbudować długoterminowy związek i też będziesz panikowała co chwilę, w przypadku koronawirusa będziesz rozsiewała plotki i tak dalej, i tak dalej, no to żaden mężczyzna na dłuższą metę z tobą nie wytrzyma. Znowu boleśnie, kurczę. Następne wideo może będzie bardziej pozytywne. Więc to wszystko sprowadza się do tego, jak ty postrzegasz pewne rzeczy. I teraz ja na przykład w kursie Niezniszczalnym mówię o tym, że nie możesz być przygotowanym na wszystko. Jak najbardziej, na wszystkie wydarzenia w twoim życiu, ale powinieneś pewne sytuacje przewidywać, to jest raz. A dwa, mówię o tej technice, którą ci powiedziałem dzisiaj. Zadajesz sobie pytanie przy każdym problemie życiowym, czy ty możesz coś z tym zrobić. Z koronawirusem nic nie zrobisz. Chyba że jesteś takim geniuszem, że potrafisz wynaleźć lekarstwo i dostarczyć to lekarstwo w ciągu krótkim czasie, po prostu do wszystkich ludzi. No to wtedy okej. Ale jeżeli jesteś normalnym człowiekiem, tak jak ja, no to nic z tym nie zrobisz. Więc przestań panikować i skup się na rozwoju własnej osoby, a nie na tym, żeby karmić się takimi informacjami, że tam wszyscy umrzemy i tak dalej. No jak umrzemy, to umrzemy, trudno. Ale zanim umrzemy, zrób coś dla siebie, zasubskrybuj ten kanał, zalajkuj, zostaw komentarz, co o tym sądzisz i przede wszystkim nie daj się omamić, ok? To wystarczy na początek. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, Kornel Tomicki. Trzymaj się, cześć.